A to już wbiłeś, Max? Jeszcze ci nie ma.
Nie słyszę was póki co, więc jak gadacie do mnie, to z
O. <laughs>
To se potańczyłem.
wami.
Ej!
Au.
<laughs>
Okej. Ała.
Przestańcie, gamonie!
Zawsze mnie ciekawiła ta, ta, ten N P C. W sensie ta babka.
Masz, usiadła ci na mordzie, zadowolony?
<laughs> Ej!
Chyba nie rozpróbę.
Przestań!
Chcesz żółtko z jajka?
<laughs> Żółtko z jajka.
No. Daj mi. Daj mi. O, uuu.
<laughs> A to jest złote jajko!
Dobra, kto chce przeczytać story?
Jej!
Tak, kciuk w górę. Tak, do,
<laughs>
<laughs> Zostawcie łapkę w górę.
do, dokładnie o to chodzi.
Czekaj, czekaj.
Dobra, kto chce... A no tak, miałem się przywitać. Garry's Mod Horror Map, mapa pod tytułem Whispering Century Horror wersja druga z chłopakami, maxplaier, rockydoggy.
Map created by Bushboy.
E, przeczytajcie story jak chcecie.
Ej.
Dobra.
Ej ty.
Map created by Bushboy.
Ej ty.
Koniec.
Ej ty.
Ale chodzi mi o to story tu.
Story.
Ej ty.
Jesteś znanym detektywem i zostajesz zatrudniony, ponieważ ludzie zaczęli znikać z, z piwnicy w jednym z domów i straszne rzeczy zaczęły się tam dziać i musisz zinwestygować tego case'a i God pomoże ci. Tyle.
tysiąc dziewięćset
Petersburg.
A, ja nie mam napisu, podeślecie mi napisy.
dwunasty.
To nie, to było tyle.
Ej, damn!
O!
Yo!
Hello, hello, partner.
Nie bij ludzi, gamoniu, przestań!
Ale on wie na pewno coś!
Opanuj się!
On coś wie!
Czekaj, który, te, który to jest, który to jest rok?
tysiąc dziewięćset dwunasty.
tysiąc dziewięćset dwunasty.
No to przed pierwszą wojną światową.
I to jest Petersburg?
Znaczy...
Petersburg.
Uuu.
Już, już tuż przed wojną.
<gasps> Ej! Ej!
Co? No tak, no... No, no,
No tak, npodyktib.
No.
no, npodyktybl.
Czekaj.
Howdy.
E, dobry dzień, towarzyszu.
Dobry.
Gari, parski.
<laughs>
No. Nagawari parski.
Gdzie my musimy iść? Do kogoś musimy podejść?
Chciałem zapytać, jak tam Stalin, ale jeszcze Stalin <laughs> wtedy nie panował.
Nie, nie mogę z nim pogadać.
Nie?
Ty, ale weź te, weź te pięści schowaj.
Wymuć.
Schowaj te pięści, kuźwa.
No schowaj te pięści, gamoniu.
Ja jestem agresywny!
<laughs> Agresywny łabędź.
Kurde, ja ci zaraz dam ag- agresywność.
A, a jak mam chodzić bez łap?
Ej, fajnie zrobione, to mi się podoba.
Ja, jaki to był ten?
No nie wiem.
Pewnie, pewnie ci usunie zaraz ręce i nie będziesz mógł grać.
A, no to mi nie usunęło, bo ja to...
O! O! Dzień dobry panu!
Kurde, ale
Co my
O!
zauważyłeś, zauważyliście, że wszyscy są w garniturach, kuźwa.
tu mamy?
Jakie dwa D owoce!
Czekaj. Co my tu mamy? Hmm. <laughs> I te przycięcia jeszcze chamskie tu.
Ten przecięty pomidor, kurde.
Jakby tutaj, jakby tutaj babka
Piękny, piękny.
Co on tu ma?
pracowała, to bym powiedział, ale fajne melony.
Cebulaki. Tutaj mamy jakieś pomarańcze. Okej.
Szarańcze.
Tutaj mamy konkurencję, widzę.
Okay. Co tutaj?
Ale mięso!
Pyry!
Uuu, ale mięska ładne. Ty, patrz to.
Wyskakuj z mięsa. Ura, rura.
Czekaj, czekaj.
Nie możesz go wziąć.
Nie mogę, nie mogę mu
Nie możesz, nie
O, chłopaki!
zabrać, niestety.
możesz, nie, nie można, nie można okradać.
Chcecie?
U, miodek.
Wino?
Cze, naleję se, naleję se
Wino.
O, ja też chcę.
miodku. O.
Ja w sumie nie muszę do butelki. Ej!
E, i wypiję w ten sposób.
Stłukłeś mi!
O.
A pff.
Wypiłem w ten sposób.
Winobranie przyszło szybciej!
Ej!
Jej!
I chup. Ty mi stłukłeś, chamie.
<laughs>
Gdzie my... Ty, nawet tramwaje tu jeżdżą, co jest?
Co my tu mamy? Ej, tramwaje mają!
Czekaj!
Ej, takie w Warszawie
O,
A, nie można, nie,
jeździły.
macha do nas gościu, macha do nas gościu.
nie można sprintować. Czekaj, nie, nie idźmy tam, nie idźmy tam. Chodźmy do cerkwi.
Rocky!
Chodźmy do... No nie, co ty robisz?
No i naszego, no i naszego kumpla rozjechał kuźwa tramwaj. No pięknie.
Moja wina, mógł się zatrzymać te czterysta ton.
Czekaj, czekaj.
Tak?
Czekaj.
Nie.
Stój!
Nie, Max, odsuń się, no kuźwa, ciebie też zaraz rozjedzie, no.
Stój!
O!
Stój! A!
A koń może rozjechać?
<laughs>
Nie.
Nie.
Nie, końcie popka.
Mam ochotę wejść do tego tramwaju i skontrolować bilety.
O!
<laughs> Wow.
Naprawdę.
Ciekawe, czy w tamtych czasach były bilety.
Dobra.
Ej, patrzcie!
Chodźmy. Nie, chyba jeździli za darmo.
Ujeżdżam konia. A, mm.
Uff.
Dobra.
Rocky, uspokój się, chodź.
Mm. Tylko ja mogę ujeżdżać konia, bo one mnie rozumieją.
O co chodzi, przepana?
<laughs>
Mogę tu wejść? Można tu wejść.
Siema, jesteśmy...
Uuu, dzień dobry. A co to jest napisane w ogóle?
Rest...
Ktoś umie przetłumaczyć?
Chyba re restaurant, restro.
So, finally, sir, you arrived. There's something strange is going in the basement.
Restaurant.
O!
Restaurant.
You must investigate it.
Si.
Eee, dobry dzień, gabary, towarzysze gabary parowskie. Dzień dobry.
<laughs> Uuu.
Nie, nie gabary parowski. A, nie mamy latarek, nie mamy latarek w ogóle.
Pinwica. Rocky, chodź.
Mm.
Idziemy do, do, do ruskiej piwnicy.
No bo to były, to jest tysiąc dziewięćset dwunasty, czego się
Nie!
No są lampiony.
spodziewasz?
Uuu.
O! Ale to mi lata w re...
Tylko dwa lampiony mamy.
ale to mi lata w ręku śmiesznie.
Eee.
Oh no.
U, u nas wygląda to normalnie.
Oh no. Nie, Rocky, Rocky, ty to weź, ty to weź, bo u mnie to lata, wiesz, no.
Dobra. Shaky, shaky.
My będziemy światłowymi.
Idźcie, idźcie. Jo!
<laughs>
A ten agresywny Rocky.
Lewo, prawo? Chodźmy prawo.
Nie wiem. O! Żeś mnie przeskoczył.
Czekaj, ja otworzę, ja otworzę.
O ile się da.
Nie, nie można tego otworzyć.
To pewnie w drugą.
Nie, nie da rady. Ole, mają fajne piwnice.
<laughs>
Miu, miu, miu.
<laughs> Cicho siedź.
Uuu, skóra.
Kuźwa, telefonu nie wyciszyłem, chwila.
Nie było tych telefonów w tych latach.
O.
<laughs>
Poczekaj, Rocky, poczekaj, poczekaj, stój, stój, stój.
Może jesteś... A jakim cudem my mamy takie maski i takie stroje w tych latach, powiedzcie mi?
No takie, takie klauny istniały już wtedy.
<laughs> Ten taki kle...
Oh God.
O, to jest ciało!
Uuu, świeże, świeże mięsko.
Wait, wait, wait.
Świeże, no. O, móżdżek.
Mm. Czekaj, czekaj.
Mądra osoba.
To ciało jest świeże.
Ja pierdzielę, martwe zwłoki?
Jeszcze nie spleśniało.
Świeże zwłoki?
Locked.
Poszli w dwie różne strony. Zamknięte!
Zamknięte.
Yy.
Ej, to jest creepy, ale jak skrzypią podłogi.
To ale daje, daje klimat, że musisz faktycznie trzymać ten...
No o, tam coś się świeci.
Zamknięte.
Trzeba iść. E.
Czemu się zamknęły drzwi?
Nie wiem. O!
Turmna!
Uuu, trumny.
Trumny.
Trzy
Idealnie trzy dla
No nic
turmny!
nas.
dziwnego, że to nawiedzone, skoro kurde trzymają o, tutaj trumny.
Otwieraj!
To są
Co to jest?
E?
ludzie.
E, okej.
Key picked up.
A, kij.
Stwierdzam, stwierdzam, że no...
Po kij nam kij.
Nie żyją, nie żyją.
Stwierd stwierd stwierdzasz zgon?
Po...
Stwierdzam ewidentny zgon.
<laughs> Ewidentny zgon.
Po kij nam kij.
Czekaj, czekajcie, sprawdzę puls. <laughs>
<laughs> Ej, krzyż się odwrócił, patrz to.
Ej, faktycznie.
A czemu, Rocky, nie bierzesz lampiona swojego?
Bo biorę trumnę.
Rocky, lampion weź, a nie kuźwa tr...
Weź lampion.
Kuźwa chłopca wziął część trumny, gamoń.
No na pamiątkę, to się przyda w
<laughs> No po co
Idźcie!
śledztwo.
gdzieś?
Idźcie, kuźwa!
<laughs> To ci <laughs> ciasno.
Ty gamonie.
Otwierać te drzwi.
To jest zamknięte.
To w sumie ty powinieneś otwierać, bo, bo my nie możemy jak ten.
No ja... No dlatego ja chcę iść tutaj też, no.
O, Max, buteleczka, chcesz się napić?
No.
Pff.
No nie mogę, po, nie mogę podnieść.
Nie możesz się napić.
Niewidka. Buteleczka niewidka.
Tu jest ślepy zaułek, tak więc idziemy naprzód, tutaj, w tym kierunku.
Mm. Ja otwieram.
Mm.
No.
Dobra. Jesteśmy światła tylne.
Światło. Ja jestem światło przednie.
Jezu, jaką mają dużą tą piwnicę. Wino!
Wine.
A.
Wino, wino, wypij do dna.
Czy możemy coś tu
Słodkie wino
Słodkie wino,
zrobić?
każdy zna.
każdy zna.
A.
Wino, wino, pomoże ci.
Pomoże ci. Wina, wina nalej mi.
Wina, wina, nalej mi. <laughs> O!
<laughs> Jakiego koloru jest czerwony maluch?
Ej, coś, coś rzuciło w ciebie butelką, Rocky.
E. A to nie ty?
Nie, no ja byłem za tobą przecież. Nie ma już tych butelek, zobacz.
Ej, faktycznie. To ta beczka rzuciła we mnie.
No.
Ktoś, ktoś wypił alkohol za nas.
Ktoś tu...
Kohol.
Ktoś pił z mojej butelki.
To jest zamknięte.
Ale właśnie, ma mamy klucz.
Ja otwieram drzwi, Chucken. Właśnie, mamy klucz. Ej, no to idziemy tam z powrotem.
Mamy klucz, to musimy się cofnąć chyba.
Tam, gdzie było lok.
A!
Ue!
O!
O, god damn you!
Okej, tego się nie spodziewałem.
Kolego.
Kolegi tutaj.
Ale mam ciary, ale, ale mam ciary na dupie teraz. O ja pierniczę.
<laughs>
<laughs> Skąd wiesz, że na dupie?
Centralnie. No kuba czuję chyba, tak? Przeszło mi z pleców na dupę. O ja pierniczę.
Jak...
No ja otwieram
Szkoda, że na V R tego nie możesz
No.
drzwi!
pokazać. Ja sorry.
Co wy robicie? Co to jest napisane?
Sorry. Gdzie napisane?
O? O?
O.
O, priwiet.
N P T. A. Priwiet, no.
Priwiet? O to oni gawari
Chyba priwiet.
On pri...
par...
On priwiet.
To oni gawari, gawari paraskie.
No.
O, witaj chyba, coś w tym stylu.
To dziwne, że w Petersburgu gadano.
A gawari paraskie. No ja otwieram drzwi, kuźwa Rocky.
Wow.
Mm.
No Rocky się spieszy, no.
Ja mam, ja mam ręce, nie widzisz?
Spieszę się, płacą, płacą mi tu za godziny.
Tu, proszę bardzo.
O.
Tu,
No to...
Dobra.
wchodź, wchodź ta. Wchodź ta do pomieszczenia, wy macie lampy.
Dzień dobry. Ale fajna sypialnia.
U, dziursko jakieś.
Można tu przejść?
Hmm.
Krzyż! Krzy, krzyż!
Czekaj.
Zaraz krzyż to Maxowi łupnie.
Krzyż znaleziony!
Podniosłeś krzyż?
Może trzeba, może trzeba nad tymi trzema trumnami.
Podniosłem krzyż.
Przez trzy? Krzyż przez trzy?
Tak, krzyż.
Krzyż.
Krzyż?
Krzyś.
Podniosłem krzyż.
Dobra.
Ale ci z lampiona przywaliłem, sorry.
O, to są drzwi jeszcze jakieś, otwarte.
No ja otwieram drzwi, kurwa!
No, no spokojnie, no nic się, nic się nie stanie, jak rzucę kuźwa latarnię na ziemię.
Ja jestem, kuba...
No mamy...
Spektatorem jestem tutaj, kuźwa.
<laughs> No, no tak.
<laughs> Chodzę. Tylko chodzę.
Uuu.
No my też chodzimy tylko.
Ej, co to jakaś gra o tron? Co to w tej piwnicy się działo?
Nic tu nie widzę. Nie wiem, kuźwa.
Dobra, kuźwa, ludzie, ja tu wsiadam.
Co oni ukrywali w tym Peters...
Co to było?
To nie ja. Myślałem, że to u ciebie coś.
Klik...
Słyszałem, słyszałem puk, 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 puk.
Kliknąłem na półkę tylko.
Słyszałem puk, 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 puk.
Też.
Nie mogę to podnieść?
A?
Kliknąłem na półkę.
<laughs> Aż...
Czemu słyszałem puk, puk, puk?
Aż to wywróciłem. A co to pod stołami?
Dotknąłem półki.
Kielich. A nie, to są...
Ale klikłeś E na półkę?
Tak, klikłem E na półkę.
Może uruchomiłeś coś?
A czy to, to się otworzy? Nie. No to na dół.
To jest zamknięte.
Au.
Po coś...
No, gamonie.
O Jezu.
Tu są drzwi, Max.
Po coś...
A nie, to jest...
Po coś był... Mogę... Mogę otworzyć?
Możesz. Możesz.
Nie.
A wcześniej tu drzwi nie było.
Ehe, no! Były.
<laughs> Były
Proszę.
Wcześniej tu drzwi nie było faktycznie.
chyba. Albo była półka.
Były. Oh, I'm scared. Otwieram.
Jest tak ciemno.
No kurwa, ja otwieram drzwi!
No
<laughs> Po co czekaj?
No ja otwieram!
otwieraj! Już kuźwa, przestań się pultać!
<laughs>
<laughs> O!
Co tu mamy?
O, ładne zdjęcie tu jest.
Można postawić te...
Pęknięcia na tapecie.
Czekajcie, czy ja mogę sobie zrespić latarkę?
O, w sumie?
Spawn menu.
Nie, nie możesz, bo to jest tysiąc dziewięćset dwunasty, Max.
No, ale ja nic...
To wyłączmy grę i, i mod na lampion.
Trudno, masz problem. Chciałem, sam chciałeś grać na V R-ze.
A, a weź Max ten, y, może narzędziem skopiuj.
Co? Narzędziem? Ale nie o to mi chodzi. Chodzi o to, że jak ja biorę tą lampę i chodzę, to ona mi tak wibluje, wiesz?
Mm. No. Wygluję.
No.
Kurka, rurka, ciężko powiedzieć.
No to masz problem.
Jakby, jakby mi się w ręku...
<laughs> Sorry. Przyzwyczajenie z innych horror mapek.
To się odzwyczaj, kurwa!
U, łóżko mnie zaatakowało.
Pójdziesz do... na karnego jeżyka.
Karny kuźwa Jerzyk będzie. O, I'm scared.
Ty, to jest jakiś szpital.
Tyle minut, ile masz lat. Czy to dalej piwnica? Y.
O, co?
Nie wiem. Sprawdź te drzwi, Max.
O, kolejne ciało. Tu jakiś ten, pan.
To jest otwarte. Okej.
Kibelek, zapraszam.
Okay.
No chodźcie, chodźcie, no chodźcie tu!
Ty, jeden martwy pan w garniturze. Dobra, idę, idę.
To jest nieżywy, martwy pan.
Chodźcie do... Od... Rocky! Rocky! No chodź tu!
Bo tam da... No dobra.
A nie ma tu nic w tym kibelku.
Aha.
Nie ma na pewno?
Nie, nie ma nic.
A i tu są grozy, no to musimy tam iść.
Chyba gówno widzę. No okej. Pan, czekajcie, sprawdzę puls.
Faktycznie, nieżywy, martwy pan.
Sprawdzę puls, poczekajcie.
Słyszę po lewej płacz.
<laughs> To może ten pan płacze.
Kuci, kuci. Kuci, kuci.
Tak, ktoś płacze po lewej tutaj.
Gdzie?
Po lewej.
Ja nie słyszę.
Tatu.
Tatu?
Tu są drzwi, Max?
Że tutaj jak są te drzwi?
No sprawdzaj drzwi!
Mogę?
Możesz, dodajesz!
Teraz mogę? A, no i zmarnowałeś swoją
No.
Zamknięte, kuźwa, jak, jak na złość.
szansę. Tu w prawo ja słyszę bardziej.
<laughs>
Tak.
Mogę te?
Tak. Możesz wejść jak chcesz.
Nie, bo nie mam światła. Oj, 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 oj!
Płaczę.
Oj, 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 tutaj płacze
Cześć kolego.
Nie podchodźcie do niego.
kolega.
Nie podchodźcie do niego.
Hej, witam pana.
E?
A, e.
Aha, tak.
Zniknął?
Uciekł se.
Mm.
Musimy tam wejść w takim razie. O Jezus Maria.
Czemu ja mogę walić półkę?
Ojoj. Ojoj.
To ja tu gówno widzę!
<laughs> Ojoj.
A tu są drzwi.
Dajcie mi, dajcie mi latarkę, no.
Mogę ci dać drzwi, aha.
Ojoj.
Zamknięte.
Ej, te lampiony są bardzo mocne, można całe półki rozwalać.
Ta. Sorry.
Yy.
U, tam się świeci coś.
Tu, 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 tu.
Drzwi.
Drzwi? Panie drzwiowy.
Poczekajcie, ja
<laughs> No.
Ceremonia
umiem. Ja...
Ty, ty umiesz?
otwierania drzwi.
O, ja widzę, co tam jest już przez szparkę. O, fuck.
Zostaw szparki w spokoju, to jest bereźniku.
Serio?
Proszę.
O.
Uuu.
Proszę, zapraszam.
On sam się powiesił?
Okej, okej.
Może musimy zapalić.
Jakieś wielkie te zwłoki są.
Mhm, otwieram tu.
A to nie wyglądają jak, jak ten potwór?
Zamknięte, otwieram tu.
Locked jest zamknięte.
Zamknięte.
Kurde, boję się iść pierwszy, nie?
No
Lewo,
To
musicie, no bo...
prawo.
ja idę pierwszy.
Dobra.
Drzwi.
Drzwi.
Drzwiczki. <clears throat> Przesuńcie się.
Okej.
Klozet.
Ale to nie klozet, skąd wiesz, co tam jest? Drzwiczki.
Closet.
Drzwi.
Idę. Odsuńcie się, ja to zrobię, kuźwa.
E drzwi.
<laughs>
Zamknięte.
Zamknięte.
No idziemy dalej, wycieczko.
<laughs>
Drzwi.
Drzwi.
Od, odsuńcie się, kuźwa.
Ekspert.
Proszę
<laughs> Uuu,
O!
bardzo.
otwarte.
Dobry.
Widzicie, jak umiem otwierać? No. Co tu
I jest
Dobra,
mamy?
klucz.
Klu klucz.
postawię tu.
Bieraj klucz. Wziąłem klucz.
Mogłeś krzesło wziąć.
Mam klucz do drzwi, więc, więc zarąbiście. Proszę, brać lampę i idziemy dalej.
Okej.
Mm. No dobra, to teraz tu w lewo, ale jeszcze tak na wprost nie poszliśmy.
Gdzie były zamknięte te drzwi? Nie, nie, tam wszystkie te, wszystkie, wszystkie zamknięte drzwi teraz muszę sprawdzić.
Tu zaraz w prawo będzie. Ale tu nas jeszcze nie było.
Tu jeszcze nas po, po prawej stronie nie było. Sprawdź te drzwi.
Okej, okej.
O!
Yes! Ale mam
E!
Wow,
umiejętne.
Uwaga!
pentagramos.
Pentagram, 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 pentagram.
<laughs> Po czym Chucken wlazł w niego po prostu?
Pentagra pentagramos vamos.
Pentagram!
Pentagram.
Jak skaczę, to widzę całą mapę, więc nie mogę skakać.
Mm, usuń kolana.
Uff, dobra, czas otworzyć te drzwi, które były tu.
A, to te, okej. Co jest?
A, nieboszczyk ten.
Co? Kolega zniknął z krzyża.
Ej!
Se poszł.
Kole kolega zniknął z krzyża.
Zmartwychwstał!
<laughs> Jest.
Czekajcie, mogę...
Co się w tym Petersburgu działo w tym szesnastym roku?
Nie, nie mo- ja nie wiem, naprawdę.
Nie wiem.
Proszę bardzo,
sto dziewięć
W
zapraszam.
lat temu.
dwunastym roku, Rocky.
A, dwunastym, sorry.
Zapraszam. Tak, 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 tak.
To sto trzy lat temu.
U nas. Ja pierdzielę. No wtedy Titanic zatonął.
No wtedy jeszcze nie żyłem.
O! No shit!
O, wow.
E!
Wow, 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 wow.
Okej.
A!
Ja już się nawet nie przestraszyłem.
<laughs> Max nam tutaj zesztywniał Rocky.
Wszystko dobrze? O, już nam nie będzie otwierać drzwi.
Oh my god!
<laughs>
O.
Oh my god!
Wszystko dobrze? Nic ci nie zrobił? Nie masz żadnych ślad?
You good?
O!
Śladów?
<laughs>
A.
E, te drzwi się same otworzyły, nie otwierałem ich.
Nie, ja otworzyłem niechcący.
O! O dobra, zagadka. Ja, ja, ja zrobię, ja zrobię zagadkę.
O.
Dwie kulki i armatka.
Mogę, mogę coś zrobić w tej grze? Mogę ja?
No, rób, rób.
To jest zagadka dla czterolatków.
Dobrze.
Wsadź kółko w kółko.
Nie, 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 nie. Nie, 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 czekaj. Hmm. Hmm, czekajcie, trójkąt.
Ech, będziemy tutaj wieki czekać, aż on to rozwiąże, Rocky.
To jest trójkąt? To jest chyba trójkąt, co nie? Okej, czyli to musi być tak ustawione. Widzicie, ja mam lepiej, bo...
Mamo, czemu to nie pasuje?
bo ja mogę, ja mogę to <laughs> ustawiać. Daj mi to, ja to, ja ci powiem, daj to. O super, kuźwa.
Nie.
Ech. To też mi tak wigluje trochę. Okej, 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 okej.
U nas trzymasz to normalnie.
No wiem, a ja, u mnie to tak muszę bardzo ostrożnie. Dobra, to idzie tu. Okej. O,
Jest
Chcesz to?
dziękuję panu.
jeszcze pi pięciokąt i
No.
To...
kóło.
E.
No daj, no daj mnie to!
Kurde.
Na co czekasz?
I kóło zostało.
Pentagon.
Chcę...
O.
Chcesz to? To podnieś z podłogi.
No, daj mi serka. Nie, daj mi to do ręki.
<laughs> Podnieś z podłogi. Schyl się, a ja...
Nie, daj mi to do ręki, kuźwa.
Schy... Nie mogę, ja tańczę.
<laughs> Jezus, slapnij go, Max. Dajesz.
Eee.
Tak, cho cho chodź.
<laughs> To
<laughs> Ej, co? O, ale mam siłę! Gdzie się odrodzisz teraz, głupcze ty?
Teraz Rocky, to czekaj, wpisz w konsoli go to ten G M, podkreślenie go to Chucken.
Ale, ale kawał
Siema.
No, siema.
sera, ale kawał sera, nie?
Ale syr.
Uwaga.
Syr.
Dawaj.
Kuło.
Uwaga.
O!
Uuu. Otworzyło się, zanim to położyłeś.
Rozwiązałem najtrudniejszą zagadkę!
Czuję się, jakby to była ten, piwnica Azteków teraz.
Jest!
No, dosłownie.
Proszę. No jest coś tutaj.
Tomb Raider. <laughs> Tomb Raider wersja Rosja.
No. <laughs>
Co jest? Z- zamiast Lary Croft to jakaś Swietłana.
Lewo, prawo? Lewo, chodźmy. Światło. Po lewej nie ma nic.
Swietłana Kraftowa!
Prawo.
<laughs> Minecraftowa.
<laughs>
<laughs> I takie klocki leżące.
<laughs>
Uuu.
To jakieś silniki?
Turbiny.
Uuu, uuu. A co to za zapiski? Co to za Elder Scrollsy są, kuźwa?
Nie, z tym nie mogę nic zrobić. Nie wiem, może jest gdzieś jak pokonać smoka.
Wino, wino.
Hmm.
Wypij do dna.
Uuu,
Wino, wino.
O, czekajcie!
szkielety wiszące na ścianę.
Moment, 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 moment.
O, Skeleton Dance.
Sprawdzasz ich puls?
Muszę stwierdzić. Dobra, ten ewidentnie dead.
Ja jako pies powinienem ich zeżreć teraz.
Też, też nie ma niestety. Wszyscy dead.
Tutaj coś jest?
Okej, ten tutaj się tuli, bo mu zimno.
Tu można otworzyć?
Nie właśnie.
Nie. Tuli, tuli.
Tuli, tuli, tulipany.
Tuli, tuli.
Hmm. Ej, co to jest?
Tu jest przejście, tam jest...
Rocky!
Tak?
Albo, chucken.
Hmm.
Czekaj. Hmm. No mi świecisz czy sobie, kurwa?
To jest młotek.
O, masz.
<laughs> Musiałem to, musia,
To jest młotek.
Chcesz młotek? Chcesz młotek?
musiałem, musiałem to powiedzieć.
Chcesz, chcesz mło- Max, chcesz młotek?
Nie.
A, siekierkę, dobra.
Nie, chcę toporek, kuźwa. Oj, go normalnie.
Ej, tylko nie rób mi już krzy...
A!
O.
No i zrzucił.
Czekaj.
To będziesz, na, to będziesz nas bronił.
A! Czekaj! O, teraz tu. Czemu go?
Co to?
E, co, co? Usłyszałem coś.
No czemu nie mogę go?
Też. No Max, podnieś tą siekierę w końcu!
O!
<laughs> Kurde.
Dobra, mam! Mam! Let's go.
Chodźmy.
Nie, nie odrąb mi czegoś.
Znika mi jak chodzę.
Wow, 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 okej.
O!
Ja nie widziałem.
Ej ty! Kurwa, chodź!
Gdzie on jest?
W prawo pobieg, w prawo pobieg
Tam
W prawo?
chłop.
go, tak, widziałem go tam, widziałem go. Dobra, kurwa, buguje mi się.
Ale tu są drzwi.
Czekaj, no, powie...
Zamknięte.
Zawsze się biegnie za zagrożeniem. Nie oglądałeś horrorów?
Tak, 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 jasne.
E, tu winiarnia, tu nic nie ma.
No. Ej!
Pamiętaj, Max, też nie, nie, nie pijcie wody, nie pijcie wody.
Chucken!
<laughs> Nie pij wody z tego.
Chucken! Chucken!
Co?
Chucken!
Pff, jak ci rzucił?
Bucket! It's a bucket!
Dear God!
There is more!
No!
<laughs> A tu?
Zróbcie Ice Bucket Challenge.
Tutaj nie ma, tutaj są drzwi, jakieś zejście w dół?
Ej, trzeba wrócić do Ice Bucket, no. Co to zalało?
O, e.
O matko, Swietłana! Zalało kanały!
To jest ta, Ant
Co jest?
Co,
Atlantyda.
Co zrobiłeś?
co, co?
Co?
Co zrobiłeś?
Nic nie zrobiłem.
Przekręciłeś falwę.
Nie przekręciłem walwę, próbowałem, się nie da.
Aha, czyli musimy dalej tędy iść.
A. Ta.
Tak to wygląda. Gdzie my jesteśmy w ogóle?
W piwnicy!
Co to za piwnica jest?
No. Sankt Petersburg, no o co ci chodzi?
Dowalona, bogata.
Eee, tu nic, no to trzeba tędy.
Nie ma nic, tu nie ma nic.
Tutaj kacap, tutaj kacapki prowadziły swoje badania, no o co ci chodzi?
O, wybieramy.
O!
Dobra, wybieramy tunel, gdzie jest krew, czy gdzie nie
Ja też.
Nie, idę, idę tam, gdzie nie ma krwi.
ma krwi? O, oczywiście, gdzie jest krew.
A, nic tu nie ma.
A, zamknięte.
Zwłoki.
Dobra, zwłoki.
Zwęglone.
Czekaj, poczekaj na mnie. O Jezu!
Mm.
O matko! O, o,
Eee.
Żyjesz tam?
czekaj. O, o, muszę iść tak, bo inaczej... O, dobra, dobra, dobra.
Ja cię popycham lampionem.
A. Proszę mnie nie popychać lampionem.
Prosto w tyłek.
Eh, eh.
A tutaj coś można otworzyć.
Oh.
Niech zgadnę drzwi.
E, moment. No, nie.
No, to czekaj, zrobię tak, żebyś miał jasno.
Nie.
O.
Mi świecisz, czy sobie świecisz, kuź?
No, tobie świecę. No musisz
Masz.
O Jezu, muszę, muszę to trzymać.
trzymać.
No odsuń, odsuń mi się, bo mnie blokujesz tu.
<laughs> Nie bij go kuźwa lampą.
Przechodźcie, szybko!
No, oświecam mu.
No.
Szybko!
Puść, puść.
A, mogę puścić.
No.
No, puść ją.
<laughs> Kurde.
<laughs> Puść ją.
Dobra, długi
Mm.
Puść ją.
korytarz, nie podoba mi się. Aha.
O.
O, drzwi.
Zakład, że będzie jakiś chase.
Crates.
A nie, nie możemy sprintować, więc nie będzie tu chase'a.
Drzwi!
Odsuńcie się! Ja to kuźwa zrobię.
Ekspert, ceremonia otwierania drzwi.
Otwieraj to.
Proszę ba...
No.
Kurwa, mogę? Dziękuję.
<laughs>
Hello? Co tu mamy?
Eee.
Uuu.
Ej! Możemy coś zrobić tu.
Find materials to craft pickaxe and...
Ja żartowałem z tym Minecraftem i craftową.
Pickaxe? No przecież miałem... Miałem kuźwa siekierkę wcześniej.
Pickaxe and...
Tu.
Co? Muchy mu latają przed V R-em.
Jezuniu!
Nadal chcesz otwierać drzwi?
Nie, mam to w dupie już. Ja pierdzielę.
Eee.
A!
Tutaj coś może być, gdzie był ten potwór. Tak, jest.
Tu nie ma.
Deska.
Fuck off, ja dostanę zawału, kurwa.
Znalazłem deskę.
Helena, mam zawał.
Jest deska.
Łysy, łysy, blady, goły gnój.
O, sznur.
<laughs> Jest drzwi.
Wiecie co? Nie, no bo wiecie co? Ja mam kuźwa dosyć.
Nie!
E, e, bez takich, bez takich, nie ma.
Ja takich rzeczy nie pokazuję.
Już, sio.
<laughs> I co, co, ty, co ty znalazłeś?
Jak chcesz takie zabawy, to poza godzinami pracy. Jak główkę od Pikaksa.
E, to połóż ją.
Tutaj, tu ją połóż.
Mm.
Tu.
No połóż ją.
No już!
Tu.
Siorbię kawę w godzinach pracy.
Tu!
No i co?
Okej, coś jeszcze.
Jeszcze coś?
Hmm. To może tu nie podniosłem czegoś.
Czy może tutaj trzeba coś? Nie.
Właśnie?
Ale nie ma.
Hmm.
Hmm. A rękojeść mamy?
Właśnie rękojeści potrzebujemy.
Czekaj, czekaj, co ty znalazłeś? Deskę?
Znalazłem deskę, tak.
I położyłeś deskę.
Tak. Tak jakby.
Hmm.
Bo nie pokazała się na tym.
Znaczy...
Czyli deska i rękojeść. A teraz jak zrobimy tu? Nie.
To jest zamknięte, tego się nie da otworzyć.
No to może jeszcze jakąś piłę do spiłowania rękojeści.
Eee... A tu jest lina jakaś.
Weź.
O, wziąłem linę, bo
O,
O, dobra, to
przecież to trzeba
i teraz.
wszystko, dobra, rób, rób pickaxe.
złączyć.
Wędlina. Pio, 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 dobra, e, stop, stop, nie, nie, nie.
O, pickaxe. Dobra.
No fucking way, będziesz kopał.
O!
Dawaj.
Uderz w ścianę.
O!
Oglądałeś film Minecraft, wiesz jak to robić.
Jezu, jaki ja jestem...
<laughs> No, dajesz.
Jaki, a jaki jestem wobbly teraz!
<laughs> No nie bij mnie,
Ała!
No nie w niego!
uderz w ścianę, kuźwa, gamoniu.
Z siebie uderzyłeś!
Sam, sam w siebie uderzyłem, co jest?
<laughs>
Dobra.
O, dawaj, bij. No uderz! Jeszcze raz.
Ty jak lekko wziął.
No bo się boję, że mi coś wyskoczy teraz,
Jak lekko uderzył.
Cześć, dzień dobry.
kurwa! Chyba nie, puszczam to, bo jestem wobbly wtedy.
Uuu.
Uuu.
Czekajcie, bo jestem wobbly, poczekajcie na mnie!
Chodź, chodź. Panie kurczę umiejętny.
Nie podoba mi się to, chłopaki.
Też tak wąsko.
No idźcie, idźcie, bo jestem zablokowany tutaj.
To jest labirynt. A.
Mhm.
Ta.
Zasada prawej ściany.
Mhm.
Ja mam dosyć już jumpscare'ów na dzisiaj.
Co jest?
Harry Potter gada po wężowemu.
Nie wiem.
To czekajcie, chłopaki, wy jesteście...
O, to są, to są zamknięte drzwi.
Wy jesteście szybciejsi ode mnie.
Dawaj.
Zamknięte, nie da się ich, nie da się ich otworzyć. To są takie, <clears throat> wiesz, kraty.
Okej, okej, okej. Oskry oskryptowane. Musicie, nie, musicie na mnie czekać, bo wy jesteście szybsi ode mnie.
Dobra, to ja wolno idę.
To dobra, idę pod altem.
Mhm, mhm.
Da się?
O, no, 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 tak.
O!
To jest dobra prędkość,
To
Odkrywam nową rzecz w
idealna.
jest, to jest ślepy zaułek tam?
Garry's Modzie. Tak.
Ślepy?
Tak.
Okej. Okay.
Chodźmy tu.
Tu, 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 tu.
Zasada prawej, zasada, zasada prawej i dojdziemy.
No, będzie najłatwiej.
Jest.
Mmm.
Mm.
Dawaj.
Mm.
Yeah. O,
Czy będzie
Drzwi
widzę coś tam na
ślepy?
widzę.
końcu. Będzie jumpscare, patrzcie.
Za długi jest ten korytarz, faktycznie.
Za długi!
A już były takie, gdzie się nic nie działa. O, jest jednak.
Aaaa!
To...
O.
Aaaa!
<laughs>
Że tak powiem, przeleciał nas.
Golas. Stop, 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 stop.
Przebiegł.
Prze
No tak, pan
A, no tak.
przepuśćcie.
drzwiowy. Na pewno chcesz otwierać drzwi, może być jumpscare.
Przepuśćcie mnie. Poradzę sobie, kuźwa.
Mhm.
Benz, let's go, Pentagramos. Dzień do... O, dzień dobry!
Eee... O.
Pan ewidentnie nie żyje.
Find the book evil for ritual. Mam Book of Evil, ale mi spadła...
Book?
O, nie.
A to...
Masz Book of Evil?
Nie.
Nie.
A to... to...
Każdą książkę da się podnieść.
No właśnie, które będą dobre?
Tak. No musi być napisana Book of Evil chyba. Hmm. A to?
Ej.
To chyba nie wygląda jak to.
A rzucę ją w pentagram. Pup. Nie. A bo co? Find Book of Evil, tak?
Tak, Book of Evil.
Może... A to nie books, tylko book.
Book.
Jeden book?
Jeden book.
No to dawajcie wszystkie wrzucamy i zobaczymy.
One. Jeden Bóg, jedna wiara, pamiętajcie.
Ja wszystkie wrzucam stąd.
No, no właśnie, wszystkie, kuzio.
To nie jest to, to nie jest to.
Chociaż nie wszystkich się... A nie, wszystkie da się podnieść.
Wszystkie się da, no.
Yy...
To musi mieć jakąś jedną teksturę, myślę.
Nie jakąś konkretną, ale...
Zbiór makulatury zrobimy tutaj.
Trudno, poczyta sobie więcej tego.
Zbiór, zbiór makulatury.
No właśnie. Łup, bang.
O, czerwona księga!
To...
Patrz to!
A inne nie były?
Tu.
O.
Nie ma innych, innych czerwonych ksiąg.
No to wrzucaj.
Pokaż!
To wygląda jak Book, Book of Evil.
Pokaż mi ją. Pokaż mi ją.
O, dobre, no to to wygląda.
O!
No,
Nie no,
Ty jak ty
<laughs>
to jest książka.
wrzucisz, wrzucać nie potrafisz.
To jest księga ze Skyrima, no nie widzisz, że smok jest na niej.
no to rzuć, rzuć w pentagram.
Yy.
To jak, jak rzucił na środek?
Oj, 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 oj!
Oj.
Oj!
Ola, ło, ło. Co się dzieje?
Chyba się coś otwiera. Yy!
Przyzywamy Józefa Stalina! Nie, to nie to.
No właśnie, właśnie chciałem powiedzieć, że Stalina...
Nie, nie, nie!
E!
Wow!
<laughs> O, wielki Józefie!
What the fuck is going on?
Przybądź!
Uratuj matuszkę Rosję.
<laughs>
Jesteś jednym z nas.
You are, you're now one of us.
Jesteś jednym z dup.
Zostaliśmy towarzyszami, no nie wierzę.
Crosses found. A i to
Cross found.
Crosses found.
tyle!
Ej, what? Nie znaleźliśmy dwóch
O,
Dwóch?
krzyżów!
musimy znaleźć dwa krzyże, żeby mieć good ending chyba.
Znaczy to nie było chyba.
Albo nie, albo po prostu to jest collectibles.
Po prostu, po prostu the end i collectibles.
Nie, nie, myślę, że jakbyśmy znaleźli crossy, to było, byłby good ending, ale no.
A.
To ja jestem jednym z nich, patrz.
Aha. No ja też, ja też czekam. O nie, ja zrobię inaczej. Na środku będę.
Była na takim, jakby powiedzieć, poziomie tych backroomsów, które graliśmy wtedy.
Don't! Don't! I dare you. Jego.
<laughs>
Nie! <laughs>
Jaka była szansa na to?
I, idealnie!
Jeden co wygrał.
Idealnie! Brawo panowie, brawo!
Wow, tego to ja się nie spodziewałem.
<laughs> The end!
Ja też.
Dziękujemy, do widzenia!
Wow.
Pa.
<laughs>